Urzędnicy administracji Trumpa przypadkiem dodali redaktora magazynu The Atlantic do czatu, w którym planowali bombardowania Jemenu. Nie, nie planowali akcji w SCIF-ie, czyli specjalnie zabezpieczonym pomieszczeniu bez dostępu do sygnału, gdzie nie wolno nawet wnieść telefonu, ani nie na zabezpieczonym serwerze rządowym. Robili to na Signalu, apce, którą możecie pobrać z Google Play czy App Store. Jakby nie chodziło o bombardowanie obcego kraju, tylko o zamawianie pizzy na domówkę. W grupie byli m.in. wiceprezydent JD. Vance, sekretarz obrony Pete Hegseth, szefowa wywiadu Tulsi Gabbard, sekretarz stanu Marco Rubio, dyrektor CIA i inni doradcy Trumpa, a pośród nich dziennikarz podpisany Jeffrey Goldberg, The Atlantic. Wiadomości zawierały godziny startu myśliwców, listę celów, szczegóły operacji. Potem Hegseth napisał: jesteśmy obecnie czyści w kwestii opsec, czyli bezpieczeństwa operacyjnego. Napisał to w tym samym czacie, w którym właśnie je łamał. Michael Waltz, wtedy doradca Trumpa do spraw bezpieczeństwa narodowego, dorzucił emotki zaciśniętej pięści, amerykańskiej flagi i ognia. Ci sami ludzie, którzy latami domagali się, żeby Hillary Clinton trafiła do więzienia za używanie prywatnego serwera mailowego w czasie, kiedy była sekretarz stanu, dziś planują naloty w apce z Google Play. DC Cringe o tej spektakularnej wtopie jest już dostępny na Spotify, Apple Podcasts i YouTubie. Link w bio.